Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowna Pani Poseł, Panie Dyrektorze, Panie Wojewodo. Niezmiernie cieszę się, że w dniu dzisiejszym mogę gościć w tej małej, acz pięknej miejscowości i rzeczywiście to ważny moment dla Polskich Kolei Państwowych, dla grupy P K P, ale myślę, że dla mieszkańców, również dla decydentów lokalnych, regionalnych, ponieważ dziś oficjalnie oddajemy do użytku ten obiekt. Zapewne Państwo pamiętacie jeszcze, jak on wyglądał dosłownie kilkanaście miesięcy temu. Tak jak on wyglądał, to troszeczkę obrazuje podejście tego, co działo się przez ostatnie dziesięciolecia z polską koleją, która rzeczywiście pozostawała w defensywie. Natomiast wraz ze zmianami politycznymi, trzeba to powiedzieć w sposób zdecydowany, które nastąpiły w dwa tysiące piętnastym roku, jest taki jakby, jakby zmiana tego niedobrego trendu i kierunku. Kolej jako element infrastruktury strategicznej, krytycznej państwa odgrywa niezmiernie istotne znaczenie z punktu widzenia bezpieczeństwa, gospodarki i społeczeństwa, właśnie społeczeństwa, bo kolej musi odpowiadać na potrzeby zwykłych ludzi, nie tylko mieszkańców Warszawy, Poznania, Krakowa, ale właśnie takich miejscowości jak Jasień. I to jest nasza odpowiedź na potrzeby lokalnej społeczności. Szanowni Państwo, tak jakby tytułem uporządkowania wiedzy, to przecież ta inwestycja de facto zaczęła się, czy rozpoczęła w taki namacalny sposób w grudniu ubiegłego roku, a więc w perspektywie dosłownie kilku, kilkunastu miesięcy udało się nam kompleksowo zmodernizować ten obiekt. Koszt cały tej inwestycji to cztery miliony złotych, ponad cztery miliony złotych zainwestowaliśmy w to, żeby ten obiekt wyglądał tak, jak w tej chwili Państwo macie okazję to, to obserwować i spełniał w pełni wymogi nowoczesnych klientów, pasażerów, odbiorców usług kolejowych. Środki własne P K P S A, ale też z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Jest to jedna z tych inwestycji, którą, Szanowni Państwo, zrealizowaliśmy bądź realizujemy w ramach programu inwestycji dworcowych P K P na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, na którą to inwestycję przeznaczamy ponad trzy miliardy złotych. W tej chwili zmodernizowaliśmy, wybudowaliśmy lub są w takim wysokim stopniu zaawansowania sto pięćdziesiąt pięć obiektów, czyli jest sto pięćdziesiąt pięć obiektów. Oczywiście są to też obiekty z Małopolski. Tak jakby porządkując wiedzę, chciałbym tu być możliwie najbardziej precyzyjny, stąd będę posługiwał się bardzo konkretnymi danymi, Szanowni Państwo. Otóż na chwilę obecną oddaliśmy do użytku dziewięćdziesiąt cztery nowe dworce, miliard sto milionów złotych, sześćdziesiąt jeden dworców, wartość nakładów miliard dwieście jest w trakcie przebudowy czy budowy, trzydzieści siedem inwestycji jest na etapie przygotowania. I jeśli chodzi o Małopolskę, bo to Państwa bardziej interesuje, to Oddaliśmy do użytku osiemnaście obiektów, wartość nakładów sto trzydzieści milionów złotych. Dwa dworce są w trakcie projektowania, to dwadzieścia siedem milionów złotych, jeden w przygotowaniu do realizacji, pewna drobna modernizacja to sześćset tysięcy złotych. I dworce oddane do użytku tak bardzo szybciutko: Miechów, Oświęcim, Biadoliny, Sterkowice, Kraków, Star-, Swoszowice, Barcice, Dolina Popradu, Rytro też Dolina Popradu, Miodów Dolina Popradu, Piwniczna Dolina Popradu, Stary Sącz Dolina Popradu, Wierz, Wierchomia, Wielka Dolina Popradu, Żegiestów, Łomnica Zdrój, Milik i Piwnica Zdrój to też Dolina Popradu, podobnie jak Zubrzyk i Żegiestów Zdrój. Oczywiście Jasień Brzeski jest tym kolejnym obiektem, osiemnastym na tej mapie oddanych do użytku. Dworce w projektowaniu Rudawa, Olkusz i inwestycje w przygotowaniu Krzeszowice. Ale mam też dobre wiadomości, szanowna pani poseł, panie wojewodo, panie dyrektorze, dla mieszkańców województwa małopolskiego, bo no równo, równolegle do tych prac budowlanych związanych z realizacją programu inwestycji dworcowych numer jeden, przygotowania prowadziliśmy też w ramach drugiej odsłony tego programu, którą chcielibyśmy uruchomić w latach dwa tysiące dwudziestym czwartym do dwa tysiące trzydziestego. Tutaj analizom poddaliśmy trzysta obiektów. Łączny koszt nakładów, żeby zrealizować te inwestycje, to jest cztery i pół miliarda złotych. Mamy zabezpieczenia na chwilę obecną, finansowanie tych inwestycji na poziomie dwa i pół miliarda złotych. W związku z tym łącznie na terenie Małopolski znajduje się trzydzieści jeden czynnych dworców, z czego dwadzieścia jeden lokalizacji zostało oddanych już do użytku, tych po modernizacji, po budowie bądź jest w trakcie. dwadzieścia tych pozostałych objęliśmy taką kompleksową analizą, z których osiem będzie kierowanych do inwestycji w pierwszym kroku. Andrychów, Dulowa, Kalwaria Zebrzydowska, Lanckorona, Kraków, Bieżanów, Muszyna, Podłęże, Tarnów, Mościce i Trzebinia. Oczywiście te działania autoryzuje Zarząd Polskich Kolei Państwowych, ale nie byłoby ich, gdyby nie ta przychylność, duże wsparcie i zainteresowanie lokalnych decydentów, za które szanowna pani poseł, szanowny panie wojewodo, panie dyrektorze, bardzo serdecznie dziękuję, bo to bardzo ważne, że mamy to wsparcie, że czujemy to wsparcie lokalnych posłów, samorządowców, którzy zabiegają po prostu o interesy lokalnych społeczności. Ale też serdeczne podziękowania pozwolę sobie skierować na ręce pana dyrektora, również zaadresowane do pana ministra Andrzeja Adamczyka, ministra infrastruktury, którego kolej jest takim okiem w głowie i dba rzeczywiście o to, stara się wspierać polskie koleje państwowe, rozwiązywać różne problemy, które się pojawiają po drodze, po to, żebyśmy mogli, szanowni państwo, wspólnie cieszyć się efektami naszej pracy i z wielką radością naprawdę ten piękny, choć mały dworzec. Dziś mam wielki zaszczyt tutaj gościć, ale jakby oficjalnie oddawać do użytku lokalnych społeczności, bo to pokazuje, szanowni państwo, ja jako współzarządzający P K P, serce rośnie, to ma po prostu sens, sens, co robimy, bo często zaczynamy, są różne problemy, wyzwania administracyjne, konserwator zabytków, ale na koniec dnia mamy to, co, co mamy, szanowna pani poseł, szanowny panie wojewodo. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. O zabranie głosu poproszę panią poseł Józefę Szczudek-Lasocką.
Szanowny Panie Wojewodo, Panie Prezesie, Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo. No bardzo się cieszę, że dzisiaj przypadł nam w udziale brać udział w uroczystości otwarcia, uruchomienia tego dworca w Jasieniu Brzeskim. Inwestycja, która była oczekiwana przez mieszkańców przez dłuższy, długi, długi czas. Jak już wcześniej rozmawialiśmy tutaj jednym z mieszkańców, który wskazywał, że wiele tych dworców małych na linii Kraków-Tarnów czy też przystanków kolejowych miało być likwidowane. I my odwróciliśmy trend, mało tego, że nie doprowadziliśmy, że odwróciliśmy tą, ten kierunek likwidacji tych dworców to, czy przystanków, to jeszcze rząd Prawa i Sprawiedliwości rękami Polskich Kolei Państwowych między innymi odbudowuje całą tą infrastrukturę. Widzimy, jak zmieniają się, jak się zmienia infrastruktura kolejowa, tory, cała ta infrastruktura, która powoduje, że szybciej już dojeżdżamy do, do celu, ale również ważne jest miejsce, w którym czekamy na ten pociąg. Tutaj wielu mieszkańców naszego powiatu, powiatu brzeskiego, bardzo często dojeżdża do, do Krakowa, do Tarnowa, ponieważ tam mają swoje miejsca pracy. I niezwykle ważne jest, żeby szczególnie w warunkach jesiennych, w warunkach zimowych, żeby ci mieszkańcy mogli w godnych warunkach zaczekać na pociąg. Dlatego bardzo dziękuję zarządowi Polskich Kolei Państwowych, panu ministrowi Andrzejowi Adamczykowi i tutaj na ręce pana dyrektora Tomasza Tomali, którego reprezentuję, za tą troskę o rozwój polskich kolei, bo to jest jeden z wariantów bezpiecznego przemieszczania się, komunikowania się, dojeżdżania do pracy. Oprócz tych tras, które są, które widzimy, które się rozwijają, drogi, autostrady, trasy szybkiego ruchu, które również na terenie powiatu brzeskiego mają miejsce, to właśnie niezwykle ważne jest ten, są te trakty kolejowe, które pozwalają znacznie szybciej dotrzeć do Krakowa, czy do Tarnowa, czy do innych bardziej odległych miast. I dla nas jest niezwykle ważne, żeby to odbywało się w sposób bezpieczny. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Jak Państwo widzicie, powiat brzeski jest jednym <laughs> dużym placem budowy, bo nie tak daleko tutaj w okolicach już miasta Brzeska budowana jest obwodnica zachodnia Brzeska w bardzo szybkim tempie, która ułatwi przejazd tranzytem z autostrady w kierunku południowym, również obwodnica na przykład Szczurowej, a niedawno informowaliśmy, że zostanie wykonany środkowy odcinek, drugi etap jezdni łączącej zjazd z autostrady w kierunku północnym. Dużo się dzieje i bardzo dobrze, ponieważ rzeczywiście tutaj na, na terenie naszego powiatu będzie stworzony Bezpieczny układ komunikacyjny, który znacznie poprawi komfort poruszania się na drogach czy koleją, ale również, przed, a myślę, że to jest najważniejsze, będzie to sposób, będzie to bezpieczny, bezpieczny sposób, sposób przemierzania tych odległości, które musimy przemierzać, bo sprawne linie kolejowe, szybkie linie kolejowe, sprawne drogi, autostrady gwarantują nie tylko komfort, ale też i bezpieczeństwo, co jest niezwykle ważne. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że ten piękny dworzec dzisiaj jest uruchamiany i to jest też niezwykle ważne, że w takim okresie, bo mamy jesień, kiedy rzeczywiście wielu klientów czy pasażerów korzystających będzie mogło właśnie tutaj się schronić w tym obiekcie, czekając na pociąg. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani poseł. Teraz o zabranie głosu poproszę pana Tomasza Tomarę, szefa gabinetu politycznego w Ministerstwie Infrastruktury.
Szanowna Pani Poseł, Panie Wojewodo, Pani Preze- Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Cytując Pana Ministra Adamczyka, spotykamy się na kolejnym przystanku trasy dotrzymanego słowa. Tym przystankiem jest dworzec w Jasieniu Brzeskim. Dworzec, który przed laty przewidziany był do wyburzenia. Dworzec, który był w bardzo złym stanie technicznym. Ale dzięki aktywności mieszkańców i dzięki programowi inwestycji dworcowej ten dworzec został odbudowany i może służyć mieszkańcom. Szanowni Państwo, po dwa tysiące piętnastym roku polska kolej przeżywa swoisty renesans. Bo to nie tylko dworce, ale też przystanki kolejowe, perony, to nowe linie kolejowe, siedem tysięcy kilometrów torów udało się już wybudować i przebudować. To nowy tabor, którym nasi mieszkańcy, mieszkańcy Małopolski, mieszkańcy Polski mogą się bezpiecznie i komfortowo poruszać i szybko dotrzeć do celu swojej podróży. Bardzo serdecznie dziękuję na ręce pana prezesa Zgorzelskiego, zarządowi P K P S A za tak sprawne realizowanie programu inwestycji dworcowych pierwszego programu. Teraz, tak jak pan prezes wspomniał, program drugi, w którym też kilka dworców w Małopolsce zostanie wyremontowanych. Mieszkańcy na to czekali. Cieszymy się, że możemy spełniać oczekiwania mieszkańców. Jak nam dzisiaj mi pani poseł powiedział pan Antoni, że mieszkańcy są bardzo zadowoleni i dziękują za to, że ich, że ich postulaty zostały wysłuchane. Rząd Prawa i Sprawiedliwości słucha Polaków i realizuje te postulaty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz o zabranie głosu poproszę pana Ryszarda Pagacza, pierwszego wicewojewody małopolskiego.
Szanowna Pani Poseł, Szanowny Panie Prezesie, Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo. To już kolejne takie spotkanie, w którym spotykamy się, by Otworzyć w oficjalny sposób kolejny przystanek na trasie Tarnów-Kraków. Małopolska wraca na kolej, bo taka forma podróżowania jest bezpieczna, zważywszy jeszcze na fakt, że coraz trudniej nam się jeździ po drogach, bo coraz więcej samochodów mamy, więc kolej jest wiele, bardzo pożytecznym i bardzo pozyskanym przez, chętnie przez mieszkańców środkiem lokomocji. Ale do tego też są potrzebne te pomieszczenia, w których oczekujemy na, po, na pociąg. Kiedyś wcześniej Jasień, teraz Jasień, wcześniej Sterkowiec, Biadoliny. Jak słyszeliśmy, kolejny, ostatni ten przystanek, który będzie wyremontowany, to Mościce, a zatem cała trasa będzie miała takie przystanki, na, na które zasługuje Małopolska i mieszkańcy Małopolsce. Bardzo się z tego cieszymy i wielkie ukłony pod adresem rzeczywiście ministerstwa. Chcę zwrócić uwagę na to, że rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego realizuje wszelkie formy rozbudowy środków komunikacji. I szanowni Państwo, to nie tylko Via Carpatia, to nie tylko połączenia lokalne, to nie tylko połączenia międzynarodowe, ale również koleje. I bardzo się cieszymy, że Małopolanie, Małopolanie będą mogli korzystać z tego bezpiecznego środka lokomocji, a jak widać, warunki oczekiwania na podróż również są takie na przyzwoitym, bardzo wysokim poziomie i bardzo wielkie ukłony i, i szczere podziękowania dla wszystkich, którzy dołożyli się do tego, by dzisiaj ta uroczystość stała się faktem. Bardzo serdecznie dziękuję.